Liany nam się przydadzą bardzo do czegoś innego również, czyli do zdobycia pierwszych meszy tak zwanych, czyli potocznie mówiąc mamy modyfikację, która daje nam możliwość... O, ej, a czasem te drzewa nie rosną od biegania wokół niego?
Nie.
No tak nienaturalnie szybko rosną te drzewa. Dobra, to zbiorę sobie... O, brzdęk. I mamy 50 liści, super. O, zbierzmy sobie też te drewno. Nie, bo zauważyłem, że tak dziwnie szybko zdobyłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak! Od biegania. Trzymasz kontrola, biegasz i to ci rośnie. Dobra, weźmy sobie, posadźmy. I tak, jak biegam, to drzewo rośnie. I teraz w tym momencie, jeżeli... Właśnie, bo mamy tam questa, żeby zrobić liany i dalej, żeby zdobyć nitki.
No już jedną zaraziłem, nie?
Co... Tak, co robi ten robaczek? Jeżeli zarazimy go, ja tu wezmę z drugiej strony może, to on powoli zaczyna się wgryzać w struktury liści, co powoduje oczywiście tak zwane pajęczyny, które się zarażają całe drzewo. Jeżeli się całe drzewo zarazi, to po rozwaleniu jego będziemy mieli możliwość uzyskania nitek.